Witam w moim programie Maria in Paris. Dzisiaj znajdujemy się
W Trélou-sur-Marne, niedaleko Paryża, na 100 kilometrów na wschód.
i dzisiaj jestem z Anną Métayer. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Aniu, powiedz mi, jak się zaczęła twoja historia z szampanem?
Przede wszystkim, że zaczęło się od miłości do Francji, bo byłam w szkole, która miała taki program wstępny i uczyłam się przez pewien czas francuskiego. Niczego się nie nauczyłam, ale się zaraziłam Francją. I po prostu całe moje życie, moje dzieciństwo, po prostu kochałam ten kraj. No i po prostu przyjechałam tutaj, żeby nauczyć się języka. Nauczyłam się języka, miałam już wtedy magistra w Polsce, byłam w szkole teatralnej, w Warszawskiej Szkole Teatralnej na Wydziale Sztuki Lalkarskiej w Białymstoku. Pracowałam w teatrze, w Pleciudze, w Szczecinie, no ale ciągle myślami powracałam do Francji. Opuściłam teatr, miałam świetną posadę, cieplutką, w świetnym teatrze. Opuściłam tą posadę, żeby być fille au pair w Paryżu. W ciągu roku nauczyłam się języka i poszłam na Sorbonę. Uwzględniono mi na wysokości trzeciego roku, więc miałam tylko 2 lata na teatrologii, żeby mieć magistra sztuki na Sorbonie.
Opowiedz mi więcej o szampanach i jak do tego doszłaś, że razem robisz szampana.
To znaczy tak naprawdę ja szampana nie robię. Będąc na studiach, no oczywiście pieniądze, które przywiozłam, zarobione w teatrze, szybko się skończyły, no i trzeba było po prostu te studia skończyć. Nie dostawałam żadnych stypendiów, żadnych zapomóg, więc po prostu trzeba było sobie dorobić. I tak jak mówiłam, Szampania jest 100 kilometrów od Paryża, więc to są najbliższe winnice stolicy. I przyjeżdżałam tutaj przez 2 lata na winobranie. No i dobrze, powiem. Moim ostatnim szefem był Frank Métayer. No oczywiście ja wróciłam do Paryża, skończyłam studia, no ale on był bardzo sprytny, no bo wszystko o mnie wiedział. Był moim szefem, więc znał moją datę urodzenia, wiedział, gdzie mieszkam, wszystko o mnie wiedział. I tak się złożyło, że ja się urodziłam 30 września, czyli kilka dni po winobraniu. 25 lat temu winobranie było we wrześniu i kilka dni po winobraniu dostałam wielki bukiet róż, a mieszkałam wówczas między Paryżem i Ardenami i przejeżdżałam pociągiem przez Okoliczną miejscowość. Zadzwoniłam do tej mojej obecnej teściowej i mówię, a chciałam podziękować za bukiet, który dostałam na urodziny, chciałam Frankowi podziękować za bukiet. A ona mówi, no to wysiądź i podziękuj. Ja mówię, będę przyjeżdżała pociągiem, pomacham, niech przyjdzie na stację. No ale ona mówi, nie, no to musisz wysiąść, on jest zajęty. No i wysiadłam, wsiadłam do następnego pociągu, dojechałam do Paryża, no i tak się zaczęło. O szampanach się w ogóle nic nie wiedziałam, nigdy nie myślałam, że szampana będę piła. Tak naprawdę pochodzę z miasta, boję się nawet kury, także nigdy nie myślałam, że skończę na wsi. No ale dzisiaj myślę, że dla mnie centrum świata to jest tutaj w Trélou sur Marne. Tu się bardzo dużo dzieje. Ja promuję artystów, oczywiście sprzedaję szampana, robimy bardzo dużo winnej turystyki. 90% naszych turystów nie są Francuzami. Po prostu z całego świata przyjeżdżają. Mam szansę mieć moje collaboratrice bardzo inteligentne, że na przykład Meksykankę miałam z Kanady, teraz mam Portugalkę. Także mówi się u nas wieloma językami. Bardzo dużo się o nas mówi w mediach, bo Frank Métayer jest pierwszym winiarzem, który dostał indywidualną nagrodę od misji UNESCO. I mi również przyznano wiele nagród. Tak naprawdę nie wiem dlaczego, bo szampana nie potrafię robić, ale myślę, że go dobrze promuję. Bo tak naprawdę dzisiaj na szampanach po 25 latach myślę, że trochę się znam. No i mam moją misję. Moją misją jest Frank Métayer. Bo Frank jest takim winiarzem, których jest już niewielu, a którego warto znać. Jeżeli ktoś szuka kwadratowych bąbelków albo brokatów w butelce, to nie u nas. Frank jest takim dinozaurem. Na jego szampanach uczą się sommelierzy. Jego szampan jest znany w Elysée, jego szampan jest znany w Muzeum Wina w Paryżu. Robi po prostu takie przykładowe, niekomercjalne szampany. Oczywiście komercjalnie ja troszeczkę dołożyłam. No i właśnie jeden przykład na tym stole, że mamy szampana w niebieskiej butelce. Oczywiście wszystkie nasze szampany są robione naturalnymi metodami, no ale mi potrzeba było trochę takiego designu, troszkę odskoczyć od tej takiej tradycji, od codzienności. No i myślę, że to jest jeden z tych przykładów. Dzisiejsze nowe etykiety są również świetne, w połowie narysowane przez świetną polską artystkę Annę Halarewicz, która pracowała z Dior, która pracowała z Moët de Chandon. I myślę, że nawet Anię będę wystawiać niedługo u nas. Tak jak mówię, bardzo często Wystawiam artystów. Nawet dzisiaj będzie wystawa dwóch fantastycznych kobiet, ale wystawiam też inne rzemiosła, że tak powiem, bo uważam, że w każdym zawodzie można być artystą. No i ja mimo wszystko, że robiłam szkołę teatralną, największym artystą w domu nie jestem ja, bo ja potrafię tańczyć, śpiewać, grać na kilku instrumentach, ale nie potrafię robić szampana. Także największym artystą w moim domu jest Frank Métayer. No bo po prostu myślę, że to, co on robi, tego się nawet nie da nauczyć. To jest przekazywanie z pokolenia na pokolenie. Frank jest piątym pokoleniem szampańskiej firmy, która istnieje od 1860 roku. No i jest oczywiście w Szampanii, czyli w regionie najbardziej legendarnego wina. Bo pomimo, że są inne musujące wina, to przede wszystkim mówię to po polsku, bo w Polsce bardzo często się myli rzeczy. Wszystko, co jest wino musujące, mówi się na to szampan. Nie. Szampan pochodzi wyłącznie z Szampanii. Więc kraina geograficzna w północnej Francji, 30 tysięcy hektarów i tylko tyle. Więcej, jakiekolwiek wino musujące będzie robione, to nie będzie szampan.
Opowiedz mi proszę więcej o tej niebieskiej butelce, bo wiem, że za tym kryje się duża historia.
<laughs> Duża historia na pewno. Dlatego ja zawsze tłumaczę, w naszej winnicy, w naszej firmie mamy 10 różnych szampanów. I co trzeba wiedzieć? Czy wiesz, jaki jest najlepszy szampan na świecie? Najlepszy szampan jest ten, który lubisz. No i Frank Métayer robi szampany swoim smakiem. Więc nie robimy szampanów pod klientów, tylko to jest smak Franka Métayer. Jeżeli oczywiście ten smak jest smakiem klienta, dla nas to jest największa satysfakcja. No ale trzeba powiedzieć, że 9 z 10 szampanów są smakiem Franka Métayer. No i powiedziałam 9, bo tego niebieskiego Frank robi dla mnie. Także zaczęło to się praktycznie na samym początku naszej znajomości, no bo poznaliśmy się w zeszłym stuleciu i chciał również z tym jak gdyby zaznaczyć nowe stulecie. Więc wypuścił na rynek tego szampana 3 lata, to znaczy winobranie było 3 lata wcześniej, a wypuścił go w 2000 roku, na Sylwestra 1999. I jako że chciał zrobić coś innego, coś nowego, wlał go do niebieskiej butelki. Bardzo duże ryzyko, niesamowite, dlatego że my jesteśmy niezależnymi winiarzami. Jeżeli niezależny winiarz świetnie komercjalnie istnieje, To nie ma ryzyka. Ale często się zdarza, że, to znaczy teraz może mniej, ale może się zdarzyć, że butelki się nie sprzedają. Butelka niebieska jest nie do sprzedania. Bo na czym to polega? W dużych firmach, jeżeli taka duża firma kupi od winiarza butelki, będzie naklejać swoje etykiety. Więc wtedy najbezpieczniej mieć zieloną, tradycyjną butelkę i wtedy się wszystko sprzedaje. A to było dla nas tak duże ryzyko, że właśnie wlać do niebieskiej butelki, bo gdyby to się nie sprzedało klientom, to by się również nie sprzedało dużym firmom. No ale powiem Wam, że 20 lat później jesteśmy ofiarami sukcesu tej butelki. Bo ta butelka jest bardzo rozpoznawalna i każdy, kto ją widzi, wie, że ona pochodzi od nas. I na pewno smakowo jest dla mnie ten szampan, no tak jak mówię, najlepszy szampan jest ten, który się lubi. Mój najlepszy szampan na świecie to jest ten.
Cudowna historia. Teraz powiedz mi, gdzie najłatwiej można dostać twojego szampana?
Mówię po polsku, więc myślę, że dla Polaków nie będzie żadnym problemem. Mam wspaniałego importera w Polsce. Tak naprawdę jest ich dwóch. Monika Żołnierza, która jest osobą, która się zna o szampanach najlepiej w Polsce. Na pewno najlepiej. Ona się zajmuje wyłącznie szampanami, więc jest w Warszawie i promuje moje szampany. Zresztą za tydzień jadę do Polski, żeby z nią zrobić kilka degustacji. Już kilka zrobiłyśmy i naprawdę bardzo dużo sukcesu mają moje szampany. Z czego się również też cieszę w Polsce, że Polacy są chłonni wiedzy i po prostu słuchają, jak się im opowiada. W zeszłym roku zostałam kobietą roku dla kobiety i wino, także też bardzo się cieszę z tej nagrody. No i mogłabym się pochwalić innymi, bo nawet Ministerstwo Rolnictwa, winnictwo podchodzi we Francji pod rolnictwo, więc otrzymałam order od Ministerstwa Winnictwa, to jestem Chevalier de l'Ordre de Mérite Agricole. Także to jest naprawdę, to jest praktycznie legion honorowy. No i tak jak mówię, ja się tak naprawdę do produkcji szampana nie dokładam, bo to jest naprawdę wysoka szkoła jazdy, ale marketingowo i myślę, że jestem bardzo widoczna. Myślę, że to zrekompensowało.
Czy byś chciała coś jeszcze o sobie opowiedzieć?
No musiałabyś zostać tutaj co najmniej miesiąc, a pokoje dla klientów będziemy mieć dopiero za 2 miesiące.
Także jak przyjedziesz następnym razem, bardzo serdecznie Cię ugoszczę w tych domach, tym bardziej, że to będą domy tematyczne. Każdy będzie mógł sobie znaleźć coś fajnego. Jeżeli mogę o tych domach opowiedzieć. Pierwszy to będzie na wsi, ale uwaga, w mojej wersji wsi, więc będą tam artystyczne meble, będzie bardzo sympatycznie, artystycznie i przede wszystkim dla znajomych, bo trochę się boję wynajmować takie artystyczne miejsca ludziom z ulicy, więc jak ty, muszę co najmniej raz w życiu spotkać kogoś, żeby mu zaufać. Nie jestem naiwna, ale wyczuwam ludzi, więc nie chciałabym, żeby tam przychodzili ludzie z ulicy. Drugi dom w środku winnic, w winnicy. Sam dom nie będzie wielki, ale z tarasem na 40 metrów kwadratowych, więc wyobraź sobie, że wstajesz rano, ludzie ciężko pracują w winnicy, a ty siedzisz sobie ze swoją kawą i śniadanie jesz.
Albo lepiej powiedziane z szampanem.
Ale to jest obowiązek, no to o tym nawet nie mówię, bo to jest po prostu ewidentnie. I ten dom, z czego jestem też bardzo dumna, że będziemy go robić eco-responsable, czyli będzie ekologiczny, ze względu na wodę, ze względu na elektryczność. I myślę, że będzie taki, jak teraz, nie mówię, że w modzie, bo klienci szampana nie są ekologiczni tak naprawdę. Pracujemy bardzo dużo z jetami, z jachtami, więc to jest wszystko tylko nie ekologia. Ale myślę, że ci nasi klienci, żeby tak troszeczkę wyjść z nogami do nieba, to chcieliby być w pewnym momencie ekologiczni. I dlatego myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby powiedzieć tak, byłem w ekologicznym domu, no i po prostu jestem tak jak wszyscy. Także na pewno będzie tam fantastycznie, na pewno będzie z pomysłem. Tym bardziej, że te moje pomysły potwierdziła mi Julia Kuśmierz, architektka wnętrz, która udekorowała najpiękniejszą restaurację na świecie, która jest zresztą we Wrocławiu. No i trzeci dom to jest drugie hobby, druga pasja mojego męża, to są legendarne samochody. Więc będzie czterogwiazdkowy w stylu loftu garaż przekształcony na garaż w temacie Porsche. Także nie zdradzam więcej tajemnic, śledź mnie w mediach, bo jestem bardzo aktywna na Facebooku, na Instagramie, YouTube, wszędzie, wszędzie, nawet TikToku troszeczkę. I tam po prostu będę wszystko na bieżąco opowiadać. A tutaj się tyle dzieje, że naprawdę ludzie przyjeżdżają bardzo często i ci sami, bo co ona jeszcze wymyśliła? <laughs> I to jest super sympatyczne.
Powiedz nam tylko jeszcze dokładnie twoją nazwę na Facebooku, na Instagramie, żeby wszyscy mogli wiedzieć.
Oficjalnie to jest Champagne kreska Métayer, ale na Facebooku, bo wiem, że w Polsce Facebook jest bardzo aktywny, dużo śmieszniej jest na Anna Métayer. Szampan zostaje poważną sprawą, ale na Anna jest bardzo śmiesznie.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę i tak jak powiedziałam, zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo za oglądanie mojego programu Maria in Paris i zapraszam do niedługo nowych odcinków.